W weekend wchodzimy z trzej nowymi członkami rodziny. Ania i Kuba z Rolnika pokazali urocze zdjęcie. Ania i Jakub, którzy zakochali się w sobie podczas realizacji dziesiątej edycji Rolnik szuka żony, podzielili się z fanami dobrą wiadomością. W mediach społecznościowych pojawiło się rozczulające zdjęcie. Nowa edycja Rolnik szuka żony. Rolnik szuka żony to jeden z najchętniej wybieranych przez widzów formatów telewizji polskiej. Reality show, w którym rolnicy i rolniczki z całej Polski poszukują miłości swojego życia, spotkało się z ogromnym zainteresowaniem. Program doczekał się już dziesięciu edycji, a wkrótce rozpocząć ma się jedenasta. W święta wielkanocne mieliśmy już okazję poznać uczestników, którzy wkrótce spróbują swojego szczęścia na oczach tysięcy telewidzów. Tymczasem fani wciąż żyją jeszcze poprzednią odsłoną Rolnika, który zakończył się pomyślnie szczególnie dla Ani i Kuby, którzy nie tylko odnaleźli wielkie uczucie, wkrótce na świat przyjdzie ich wspólne dziecko. Co ciekawe, Ania nie od początku widziała w Kubie swojego kandydata na męża. Początkowo podchodziła do niego dość sceptycznie, choć wydawał się jej dobrym i poukładanym człowiekiem. Wkrótce mężczyźnie udało się jednak zdobyć jej serce i to właśnie z nim piękna rolniczka zakończyła swoją przygodę w programie. Dziś uczestnicy pozostają w kontakcie ze swoimi fanami poprzez media społecznościowe. To właśnie dzięki nim możemy dowiedzieć się, co słychać u zakochanych. Okazuje się, że nadchodzące potomstwo to nie wszystko, rodzina bohaterów Rolnika powiększyła się bowiem o inne urocze istotki. Rolnik szuka żony. Nowi członkowie rodziny, Jakub i Anna, zamieścili w swoich mediach społecznościowych rozczulające fotografie.
Para poinformowała, że w ich stajni na świat przyszły trzy prześliczne koziołki. Na zdjęciach widzimy malców dokazujących przy swojej mamie. Od małych koźlątek wprost ciężko oderwać wzrok. Nie ulega wątpliwości, że w tak kochającej rodzinie będą miały bardzo pomyślne życie.